Mister Niutek i dzisiaj yy, ostatni filmik w tym roku. Yy, dzisiaj jest Sylwester, więc tak, yy, odcinek będzie specjalny, może nie jakoś bardzo, ale w pewnym stopniu. Yy, ost- niedługo zamierzam sobie wyremontować tutaj yy, tą wiatę, ponieważ chcę sprzedać ten ciągnik i kupić sobie yy, lepszy z kabiną, lecz no kabina się nie mieści. I yy, ten odcinek będzie luźniejszy, bo wieczorem będziemy jechać na pokaz fajerwerków, yy, który będzie tam organizowany przy straży. No i co oni tu robią? No. Dobra, tu siedzą imigranci. Yy, więc tak, no na razie mamy zbytnio co robić. Możemy sobie pójść do sklepu pani Basi i coś kupić. Yy, będzie to tak yy, później organizowane, no wiecie, mniej więcej o dwudziestej czwartej, więc później sobie będzie, pójdziemy. Yy. To dobra pani Basia. Dobra, nie wnikajmy w to. Yy, co by sobie kupić? Yy, ciasto, ciastko. Yy, za cztery. Dobra. To będzie dwa złote. No to cyk. Siup, siup, siup. No. No ej, a bo tak nie można, dobra. Sium, sium. Dobra, dwa złote. Proszę i cyk. Dobra. No to mamy ciastka. Można się już najeść. Znaczy jeszcze nie jestem głodny. Yy, zapasne zima. W ogóle y, Idzik ma się wprowadzać niedługo. Jego domek tam już powstaje powoli. No, y, ostatnio tam byłem, to y, było tak, że tam już ma y, tą no, y, beton wylany na podwórko i płot już ma, więc no niedługo pewnie będzie już miał, y, będzie już mu jego dom stał.
I y, dzwoniłem do niego i y, umówiliśmy się, że ja do niego y, przyjadę na posesję, bo tam będzie dużo ludzi, więc y, no, cała wieś tak mniej więcej, no nie? No najbliższe wsie, bo tutaj y, nie ma takich jakichś większych pokazów, więc tam będzie pokaz taki w, paru, w obrębie paru kilometrów, taki duży, więc y, zadzwoniłem do Dzika i mówił, że y, jakby udostępni no, nam tą działkę jego, żeby tam sobie wjechać naszym y, ciągnikiem i na spokojnie sobie tam pooglądać. Po prostu będzie wygodniej. Na drodze pewnie będą ci ludzie stali, więc no będzie tak lepiej. Yy, nie wiem, czy... Nie wiem, gdzie mam zegarek, o ile w ogóle mam, więc można go w sumie poszukać. Bo nie, nie, to, to już nie będzie. Nie, nie mam zegarka. Yy, tam jeszcze, yy, bo to jakby straż organi- organizuje. I yy, tam właśnie yy, straż, słyszałem, że jeszcze to organizują, tam jeszcze coś tam robią. Tu w ogóle już się ściemnia, więc no nieźle. Dobra, yy, to ja idę po kluczyki. W sensie od ciągnika jakby i odpalamy go i jedziemy. Dobra, więc chwila przerwy. Już dojechaliśmy. Zaraz mam zaczynać, bo byłem w Godnicy tam z jakimś strażakiem moim znajomym. O, już puszczają. Czekajcie, wejdźmy sobie na mórz. Nasz traktorek. No jak to już przestali? Czekajcie. Idę tam do nich zagadać. Chwila. Dobra, już byłem znów u niego. Już powinni puszczać. No znowu nie puszczają. No nie wiem. Mam problemy życiowe jakieś. Poczekajcie. Dobra, jesteśmy. Byłem znów u niego już, jak nie będą strzelać. Już jest wcześniej wschodzi słońce. Nie, no nie wierzę w nich. Chyba się spóźniliśmy. Wiecie? No, ale w sumie trochę się naoglądaliśmy. No, w stu procentach nie wyszło. Dobra, no to wracamy. Dojechaliśmy, już wszystko jest git. No, może najlepiej wyszło z tym pokazem, ale był. Byliśmy na nim, to się liczy. Yy, więc no to było, będzie na tyle w dzisiejszym, ostatnim już w tym roku odcinku. Więc szczęśliwego nowego roku. I nara.